X jeden, X trzy czy może X pięć, którego S U V-a od B M W wybrać? Na to pytanie pomogę Wam odpowiedzieć w tym odcinku, który, jak widzicie, nagrywamy przed naszym salonem w Piasecznie, a porównamy sobie dzisiaj wielkość tych aut, silniki, przestronność, a także właściwości jezdne. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Nie będę Wam dokładnie omawiał wyglądu zewnętrznego każdego z tych aut, no bo wygląd to jest kwestia gustu, więc sami musicie zdecydować, które z tych aut trafia najbardziej w Wasze gusta. Ja teraz skupię się bardziej na wymiarach tych aut. I tak, B M W X jeden to auto, które debiutowało w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i jest to taki miejski, kompaktowy S U V, w którym bez problemu zaparkujecie pod każdą, mm, żabką. Co ciekawe, za projekt tego auta odpowiadał Polak Jacek Pepłowski i co jeszcze bardziej ciekawe, B M W X jeden dzieli płytę podłogową z B M W X dwa i z Mini Countrymanem, czyli autami, które wyglądają zdecydowanie inaczej z zewnątrz od tego auta, a B M W X jeden ma też, e, w środku więcej miejsca niż to wydawałoby się po gabarytach tego auta, ale o wnętrzu poga-, pogadamy sobie za chwilę. Jak widzicie, B M W X pięć to duży, masywny S U V, w którym manewrowanie w mieście i parkowanie, no, będzie trochę trudniejsze, trzeba będzie się tego nauczyć, nie zaparkujemy nim pod każdą żabką, o której wspomniałem przed chwilą, raczej pod dużym centrum handlowym, ale tutaj może nas wspomóc tylna oś skrętna, ale o tych właściwościach jezdnych opowiem Wam za chwilę. Za to jeżdżąc B M W X pięć w dłuższych trasach poczujemy, jak bardzo to auto jest komfortowe i jak bardzo jest przestronne. Z ciekawostek B M W X pięć to drugie najchętniej wybierane B M W w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Pomiędzy B M W X jeden i B M W X pięć mamy B M W X trzy, czyli idealny kompromis pomiędzy tą miejską zwinnością B M W X jeden a komfortem w dłuższych trasach, które zapewnia B M W X pięć, i dlatego też B M W X trzy to jeden z najchętniej wybieranych modeli B M W i jest to też model najświeższy, bo B M W X trzy debiutowało w ubiegłym roku na Goodwood Festival of Speed i co ciekawe, ta nowa czwarta generacja jest dłuższa od pierwszej generacji B M W X pięć, a teraz już zobaczcie wymiary wszystkich tych trzech modeli.
Przejdźmy teraz do tego, co mamy pod maską. B M W X jeden jest dostępne z każdym wariantem napędu, czyli z silnikiem benzynowym, silnikiem diesla, jako hybryda plug-in oraz w wersji w pełni elektrycznej, czyli tak jak u nas. Tutaj mamy B M W X jeden. Moce zaczynają nam się natomiast od stu trzydziestu ośmiu koni do trzystu dwudziestu sześciu koni w wersji plug-in. Wersja topowa, czyli M trzydzieści pięć i ma tych koni równo trzysta. Mamy też tutaj napęd albo na przód, albo na wszystkie koła X-Drive, a skrzynia to oczywiście automat siedmiobiegowy. W wersji elektrycznej mamy przekładnię jednostopniową. B M W X trzy też jest dostępne z silnikiem benzynowym, z silnikiem diesla, jako hybryda plug-in oraz w wersji w pełni elektrycznej, ale o tej wersji w pełni elektrycznej opowiem Wam za chwilę. Jeżeli chodzi natomiast o te wcześniejsze jednostki napędowe, to ich moc zaczyna się od stu dziewięćdziesięciu siedmiu koni za wersję dwadzieścia D, a topowe M pięćdziesiąt ma tej mocy niemal czterysta koni i co ciekawe, w tej wersji M pięćdziesiąt, która zastąpiła nam na rynku nieprodukowano już B M W X trzy M, mamy silnik z tej samej rodziny, który mamy w B M W M dwa. Oczywiście w B M W X trzy ma-, mamy napęd tylko na wszystkie koła, a także już nie siedmio, a ośmiostopniową automatyczną skrzynię biegów. A jeżeli chodzi o wspomniane wcześniej w pełni elektryczne B M W X trzy, czyli B M W i X trzy, to to auto debiutowało niedawno w Monachium. My, my je Wam wtedy od razu pokazaliśmy i to auto wygląda inaczej od tego modelu. Ma wyznaczać standardy dla wszystkich nowych i kolejnych modeli B M W. Link do filmu o tamtym aucie macie oczywiście na górze. Pozostało nam jeszcze B M W X pięć i tutaj tej mocy mamy najwięcej. Oczywiście mamy tutaj do wyboru też silnik benzynowy, silnik diesla, hybrydę plug-in. W wersji w pełni elektrycznej jeszcze nie mamy, ale o tym powiem Wam za chwilę. Jeżeli chodzi o moce, to zaczynamy tutaj od niemal trzystu koni w wersji trzydzieści D. Wersja, mm, hybrydowa plug-in ma tych koni niemal pięćset i pozwala na jednym ładowaniu, na samym prądzie bez zużycia paliwa przejechać nawet do stu dziesięciu kilometrów, czyli bardzo dużo. Nie wspomniałem Wam wcześniej, mówiąc o B M W X trzy, że tam hybryda plug-in pozwala przejechać na tym jednym ładowaniu tylko na prądzie nawet do dziewięćdziesięciu kilometrów, czyli bardzo duże zasięgi bez zużycia paliwa. Natomiast w B M W X pięć mamy topową wersję, czyli B M W X pięć M i tam mamy aż sześćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych. Oczywiście w tym aucie mamy też napęd na wszystkie koła X-Drive, a także automatyczną ośmiostopniową skrzynię biegów. I mimo tego, że B M W X pięć przeszło lifting w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to konstrukcyjnie jest to najstarszy model z tych, które Wam dzisiaj prezentuję i dlatego też spodziewamy się, że już w przyszłym roku zostanie zaprezentowana nowa, kolejna generacja B M W X pięć i tam po raz pierwszy w B M W będziemy mieli do wyboru aż pięć wariantów napędu. Będziemy mieli silnik benzynowy, silnik diesla, hybrydę plug-in, wersję w pełni elektryczną, a także po raz pierwszy produkowaną seryjnie wersję z napędem wodorowym. To oczywiście to nowe auto pokażemy Wam klasycznie jako pierwsi w Polsce, dlatego zostańcie z nami i sugeruję, żebyście już teraz zasubskrybowali Bawaria Motors T V. A teraz zobaczcie dane techniczne wszystkich tych modeli. Te dane techniczne wyjątkowo podzielę Wam nie na modele, ale na, w zależności od tego, o jakiej jednostce napędowej mówimy. Zapomniałem Wam jeszcze dodać, że specjalnie na rynek polski zostanie wyprodukowana jeszcze szósta wersja napędu, czyli będziemy mieli B M W X pięć w gazie. Nie, nie mówić tego? Nie no, żartowałem, <laughs> nie będzie takiej wersji. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają bagażniki w każdym z tych modeli. Oczywiście ich pojemność zależy nam nie tylko od tego, jaki mamy model, ale też od wersji silnikowej, jaką wybierzemy. W każdym z nich oczywiście możemy mieć pokrywę bagażnika otwieraną ruchem stopy, z tym, że w B M W X trzy mamy już za to odpowiedzialne nie czujniki, a radar, dzięki czemu to działa jeszcze lepiej. Natomiast największy bagażnik oczywiście mamy w B M W X pięć i tutaj pokrywa bagażnika otwiera nam się część do góry, część tutaj na dół. Tutaj mamy też tą roletę, która może nam się schować pod podłogą bagażnika. A tym, co łączy nam wszystkie te modele, jest to, że do każdego z nich możemy zamówić też automatyczny hak holowniczy, który będzie nam się sam automatycznie wysuwał i sam automatycznie chował. B M W X jeden ze względu na swoje kompaktowe rozmiary to auto zdecydowanie mm, takie, które sprawdzi nam się w mieście, bo łatwo tym autem manewrować, łatwo parkować, ale też mamy tutaj i asystenta parkowania, i asystenta cofania. Mamy niemal wszystkie te systemy wspomagające i asystujące, które mamy w tych topowych modelach B M W. Na pewno też komfortowo będą podróżowały dwie osoby z przodu i dwie osoby z tyłu, mimo że to jest auto pięciomiejscowe, to jeżeli będziemy mieli pięć dorosłych osób, to na tej tylnej kanapie te trzy osoby w dłuższej trasie mogą mieć trochę za mało jednak miejsca. Na pewno tego miejsca im nie zabraknie nad głową, bo, e, to jest S U V, więc tego miejsca jest sporo. I tak jak Wam wspomniałem wcześniej, mimo że to auto jest gabarytowo małe, to jak się wsiądzie do środka, to się wydaje, że jest większe niż mogłyby o tym świadczyć rozmiary tego auta.
A co do tego, co mam przed sobą, to mam oczywiście tutaj znane Wam już doskonale dwa zakrzywione wyświetlacze. One mają tutaj rozmiar dwudziestu jeden cali. Mamy też tutaj w tych najnowszych B M W X jeden system operacyjny B M W dziewięć, czyli system oparty o Androida, który będzie nam też współpracował z asystentem głosowym po polsku, więc w ten sposób będzie można łatwiej, e, korzystać z funkcji, które mamy tutaj, mm, ukryte w ekranie, z tym, że ten ekran jest blisko kierowcy, więc dużo łatwiej, e, się go tutaj obsługuje. Wnętrze B M W X trzy zdecydowanie różni nam się od wnętrza B M W X jeden. Po pierwsze, mamy tutaj więcej miejsca. Ta konsola ten centralna jest też zdecydowanie szersza. Mamy też dwa wyświetlacze, tak samo jak w B M W X jeden, ale one są tutaj trochę inaczej umiejscowione, no i są przede wszystkim większe, bo mają dwadzieścia siedem cali, ale mamy ten sam system operacyjny, czyli B M W dziewięć, więc ciągle możemy korzystać z asystenta głosowego po polsku. Mamy też tutaj wszystkie systemy asystujące i wspomagające, które będą nam ułatwiały jazdę i manewrowanie, bo to auto jest większe, więc manewrowanie, parkowanie będzie trochę trudniejsze niż w B M W X jeden, szczególnie oczywiście w mieście czy na jakichś ciasnych parkingach, ale za to to auto będzie bardziej komfortowe przy większych prędkościach takich autostradowych, bowiem tutaj mamy lepsze wyciszenie, mamy też systemy, które odpowiadają za to, żeby nam redukować hałas, który powstaje we wnętrzu, więc w dłuższych trasach na pewno tym autem będzie nam się podróżowało bardziej komfortowo. No i oczywiście te osoby, które będą siedziały na tylnej kanapie, będą miały tutaj więcej miejsca niż w B M W X jeden. Najwięcej miejsca, a przez to też największy i najwyższy komfort podróżowania będziemy mieli oczywiście w B M W X pięć, bo tutaj tego miejsca jest bardzo dużo i jest też bardzo komfortowo. Fotele nie dość, że mogą być podgrzewane, wentylowane, to też mają masaż. W B M W X jeden i X trzy też będziemy mieli masaż, ale taki trochę inny. Tutaj nazwałbym ten masaż masażem premium. Jest naprawdę taki, że uprzyjemnia i to zdecydowanie jazdę w tych niższych modelach. On nas będzie trochę orzeźwiał może przy dłuższych trasach, żebyśmy nie tracili koncentracji. A co do tego auta, to tutaj też mamy dwa zakrzywione wyświetlacze, ale system B M W osiem i pół, który wygląda podobnie jak dziewięć, ale jest trochę inny, bo nie jest oparty o system Android. Za to mamy tutaj i możemy mieć tak naprawdę wszystkie topowe opcje, jakie są w B M W. To jest to najbardziej komfortowe auto, tak jak wspomniałem, w którym pięć osób może podróżować bardzo komfortowo, ale jest też wersja siedmiomiejscowa, ten dodatkowy rząd siedzeń mamy w bagażniku. A mm, co do tego, że to auto jest duże, no to po pierwsze będzie nam się jeździło dobrze w dłuższych trasach, tak jak Wam wspominałem wcześniej, no ale trochę gorzej będzie nam się manewrowało. Chociaż manewrując po mieście nie ma się wrażenia, że to auto jest aż tak duże, jak ono naprawdę duże jest, a w tym manewrowaniu może nam pomóc też tylna oś skrętna, bo tutaj ona też występuje.
i będzie nam pomagała w manewrowaniu na parkingach przy tych niskich prędkościach, ale też będzie nas wspomagała w lepszym trzymaniu się auta, na przykład przy tych prędkościach autostradowych, i to auto mimo gabarytów po prostu płynie po autostradzie, połyka kilometry. W B M W X pięć możemy mieć też pneumatyczne zawieszenie, które pozwoli nam podnieść albo obniżyć auto odpowiednio o cztery centymetry i cztery centymetry, ale też sprawi, że nad każdymi nierównościami będziemy praktycznie przelatywać. To naprawdę są wtedy nieodczuwalne jadąc tym autem. Tutaj mamy też oczywiście jeszcze lepsze wyciszenie niż w tych poprzednich modelach, o których opowiadałem Wam wcześniej. No tak jak wspomniałem, jest to auto, które po prostu połyka kilometry jadąc w dłuższej trasie. Wspomniałem Wam o tym, że w przyszłym roku spodziewamy się nowego B M W X pięć, które ma być jeszcze bardziej luksusowe niż to, jeszcze bardziej ma zbliżać B M W X pięć do B M W X siedem, bo jak spojrzycie na wnętrze B M W X pięć, to zauważ-, zauważycie dużo podobieństw do nowego B M W X siedem, a to nowe B M W X pięć ma być jeszcze bardziej komfortowe, jeszcze bardziej luksusowe. W komentarzu dajcie mi znać, który z tych modeli przemawia do Was najbardziej. Dajcie mi znać, czy ten odcinek był też dla Was przydatny, a jeżeli był przydatny, to pamiętajcie o tym, żeby go polajkować i pamiętajcie też o tym, żeby zasubskrybować Bawaria Motors T V, żeby być na bieżąco z nowościami ze świata B M W i Mini. Zachęcam Was też do tego, żebyście odwiedzali nasze salony Bawaria Motors w Warszawie, Jankach, Katowicach, Gdańsku lub też tutaj w Piasecznie, żeby umówić się na jazdy testowe nowymi modelami B M W i Mini. A za dzisiaj Wam już dziękuję. Do zobaczenia.